Okay, we won the game. Dobry wieczór for everybody. We won the game. This is most important. We cannot be satisfied with our performance tonight, my opinion. We lost last game because of simple mistake, and tonight we did also in few moments in the game some stupid things. And against team like Koszalin, now here with new coach, is not easy. My opinion is Koszalin play much better as before. But anyway, we must use this chance because to play better and to not come in this situation that we want to translate.
I will be translating.
We cannot come in situation that's like this, in the end, as one shot or the one free throw decide the game. We cannot come. This is, because of this, this Reese is out, as you know, we play, my opinion, good game against Turów. We was with, now this is one step back for us, my opinion. But okay, I don't want to make too much critic. Some things, like simple things, free throw today, we shoot only 50%. This is, for team, for us is far away from this what we're doing always, in the league 80%, we shoot today 56%. Statements.
Wygraliśmy mecz i to jest najważniejsze. Satysfakcjonujące może nie jest to, jak graliśmy, natomiast no, zwycięstwo daje nam 2 punkty. Ostatni mecz przegraliśmy z Turowem, co nie było dobre. Dziś też nie zagraliśmy najlepiej. Mieliśmy problemy z rzutami za 3 punkty. Tylko 15% z nich trafiliśmy.
Osobistymi.
Proszę?
Z osobistymi.
Z osobistym.
Też.
Też. Natomiast nie chcę być bardzo krytyczny. Najważniejsze, że zwyciężyliśmy i to pozwoli nam grać lepiej. Mam nadzieję, że to pozwoli nam grać lepiej. Z taką drużyną jak Koszalin ciężko się gra po zmianie trenera i to było widać na parkiecie. Dziękuję.
Przegraliśmy dwa mecze z rzędu. Ostatni ze Zgorzelcem w końcówce, podobnie jak tutaj. Teraz na szczęście wygraliśmy, to szczęście uśmiechnęło się do nas. Ale tak nie możemy grać, że właśnie ten jeden rzut decyduje o całym losie meczu. Mieliśmy już tą wygraną praktycznie wcześniej, mogliśmy tymi osobistymi dobić ich. Tak się nie stało i musieliśmy walczyć do końca. Szczęście akurat dzisiaj było przy nas, dlatego wygraliśmy.
No, ja myślę, że było widać, że Mieliśmy dużo problemów, że Rys w ogóle nie zagrał, Montgomery zagrał na własną prośbę. Lekarz powiedział, żeby było dużo lepiej, żeby nie grał, że może się bardzo pogorszyć stan jego kontuzji, ale on przyszedł przed meczem, powiedział, że on chce grać, troszeczkę zagrał, ale było widać, że po prostu nic nie trenował od meczu z Turowem. Reszta zawodników, którzy byli kontuzjowani, zagrali na zastrzykach przeciwbólowych. Gratulacje dla zawodników za nich walkę. Dwa razy mieliśmy atak, żeby wygrać mecz, mieliśmy atak w końcówce meczu, mieliśmy na 3 sekundy do końca dwa rzuty wolne. Niestety Ezekwu nie trafił. Ja nie chcę powiedzieć, że to jest jego wina, nie jest to jego wina. Troszeczkę mieliśmy problem dzisiaj z McIntoshem. Za bardzo chciał zdecydować o meczu, o losach meczu. Za dużo rzucał, nie trafiał. Zamiast być spokojnym, to on chciał na siłę się przełamać, ale niestety tego w koszykówce nie ma. Ale myślę, że naprawdę gratuluję zawodnikom za walkę, którą pokazali, za serce. Niestety nie wystarczyło na wygranie meczu.
Też chciałem pogratulować Anwilu za bardzo dobrą walkę do końca i za wygrany mecz. Jako zawodnik takie mecze naprawdę bolą. Sporo mieliśmy, no, sporo szans wygrać ten mecz, szczególnie przed dogrywką. Mieliśmy kilka rzutów, co jakby trafiliśmy, czy lepiej na przykład rozegraliśmy akcję, to by to inaczej wyglądało. Ale myślę, że wszyscy, co grali, grali bardzo ostro, daliśmy naprawdę wszystko z siebie i tak to bywa w koszykówce.